Siemano, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, co się odwala w internetach, teorie spiskowe, nie teorie spiskowe, na temat Quebo. Jeśli jesteś tylko nowy na tym kanale, mordeczko, zostaw oczywiście subskrypcję na tym kanale, lecimy po trzy tysiące subskrypcji na trzy tysiące subskrypcji, przypominam, farbuję włosy na kolor niebieski. Yy, brakuje jeszcze osiem subskrypcji do dwóch tysięcy trzystu, więc jest bardzo fajnie. Przepraszam, że nie było długo filmu, lecz musiałem nabrać myśli. Musiał mi się internet naprawić. Znaczy dalej nie jest naprawiony, ale powiedziałem sobie, że dzisiaj muszę nagrać film, bo pobrałem jedną grę. Nie powiem wam jeszcze, jaka to gra. Ale będzie fajnie, będzie fajnie i przez tą grę cały transfer mi zżarło. Ale wróćmy do filmu. Quebo dodał piosenkę pod tytułem... Kurwa, jak zwykle przygotowana laktoza. Pod tytułem Jesień, e, którą posłuchałem i tak patrzę o Quebo sprzed paru lat. Tak patrzę bez dziar i w ogóle. Nagrał kiedyś piosenkę i teledysk i dopiero teraz to wrzucił i że wszystko przewidział. Jaki geniusz, no co?
Czytam wasze posty. Tyle toksyn w sobie macie, chłopcy, to gorsze niż ta czarna kawa i tosty.
No i później patrzę Instastory, że dziękuję Young Chucksowi
Chociaż J, J trzy na czacie. Spam. Nie, nie, nie lubię.
Cześć, chciałem bardzo serdecznie wszystkim podziękować za drugie miejsce na karcie na czasie i pogratulować Young Chucksowi pierwszego miejsca. Utwór Jesień możecie cały czas odsłuchiwać w serwisie YouTube i zamawiać preorder na stronie queshop kropka p l. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie.
i że on ma stylizację zrobioną, że bez dziara, a ja takie wtedy. Oka.
I naprawdę, tyle co teorii jest spiskowych na YouTubie teraz o tym, co się dzieje, to to jest hit. E, była jeszcze jedna piosenka,
Romantic Psycho?
coś takiego, ale ona została chyba usunięta, bo chciałem posłuchać, a tu same trolle są na YouTubie, że e, wpisujesz tą piosenkę i nie ma tej piosenki, więc jest usuwana po, pod jakimś pewnie względem, może to też, też jest część planu, e, to też może część jest planu Quebo. I dziwnie się dzieje, dziwnie się dzieje. Ludzie tylko teraz kłamią w internecie, co się dzieje. Nikt nie wie, co się dzieje. Ja mogę wam powiedzieć, moim zdaniem, jak słuchałem Quebo i w ogóle, że dzieje się coś fajnego, grubego. Musimy po prostu czekać na rozwój wypadków, nie możemy spekulować. Nie możemy się wybijać na, na tym, na fejmie. Bo takie gadanie i nagrywanie głupot, clickbaitów, to to jest hit. Mnie to już męczy takie okłamywanie społeczeństwa. Dlatego ja powoli zacznę się zmieniać. Yy, nie chcę być kimś, chcę być sobą i nie mogę sobie być, być kimś. Ja jestem sobą. Trochę się zmieni kanał, ale dalej zostanę sobą i zawsze będę sobą, bo w paru filmach nie byłem sobą, było udawane, a tu trzeba być sobą. Dziękuję za uwagę. Kocham was. Myślę, że do piątku. Cześć.
Bye!